Może tak powoli już przechodząc do współczesności, ustaliliśmy sobie genezę i ustaliliśmy sobie fakt, że Chamy i Żydy prowadzili pewną emigrację w latach 60., 70. Moje pytanie brzmi tutaj może do wszystkich panów. Jaka rola mniejszości żydowskiej bądź Chamów i Żydów brała udział na przykład w transformacji u nas i jakie są obecnie waszym zdaniem ich wpływy w Polsce?
Do tej pory mówimy w sumie bardzo ogólnie, a jeszcze tylko się to odniosę do tego, żeby kilka konkretów podać, bo to jest zjawisko, które trwa i ma swoją genezę wcześniej. Jak wyglądał ten nowy aparat władzy po 1944 roku? W 1948 roku w grudniu doszło do tak zwanego zjednoczenia Polskiej Partii Robotniczej z Polską Partią Socjalistyczną, która była agenturą komunistyczną tak naprawdę, bo prawdziwi socjaliści zostali wyeliminowani, natomiast te tłumy rzesze szeregowych członków bardzo przydatnych jako pożyteczni idioci zostali wcieleni do nowej partii, Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Najwyższym ciałem, najwyższą władzą był Komitet Centralny. W grudniu 1948 jest to kilkadziesiąt osób, około 100 osób. Te dane są publikowane, dostępne. Ja sobie kiedyś na własny użytek zacząłem przeglądać życiorysy, przynajmniej te znane, dostępne, funkcjonariuszy tej struktury i wyszło mi, że prawie 70% całej tam reszty tych 30% albo nie mogłem stwierdzić, albo ewidentnie nie byli ani działaczami mniejszości żydowskiej, czy ludźmi jakiegoś żydowskiego pochodzenia, ale prawie 70% to byli funkcjonariusze komunistyczni pochodzenia żydowskiego. Tak wyglądał odsetek władzy. Przy czym musimy pamiętać, po 1944-1945 roku społeczność żydowska w Polsce, ci, którzy przetrwali, ci, którzy przyjeżdżają ze Związku Sowieckiego, to jest około 1% ludności. To szybko bardzo spada, bo duża część z nich wyjeżdża pośpiesznie na zachód, szukając lepszych warunków bytu. Czyli mniej niż 1% ma praktycznie pełnię władzy w Polsce Ludowej. I oni są wszędzie, w bezpiece. Z raportów generała sowieckiego Mikołaja Seliwanowskiego, on jest sowietnikiem, czyli doradcą w Ministerstwie Bezpieczeństwa Publicznego. W 1945 roku mamy, że prawie 20% wszystkich funkcjonariuszy bezpieki to są Żydzi. On już nie mówi tam pochodzenia żydowskiego, to są Żydzi. Natomiast na stanowiskach kierowniczych to jest 50%.
Co drugi. Czyli najważniejsze funkcje w bezpiece obejmują towarzysze żydowscy. Z późniejszych badań, już takich bardziej pełnych, dotyczących aż do rozwiązania tej struktury, czyli takiego całego okresu stalinowskiego, badań profesora Krzysztofa Szwagrzyka wynika, że prawie 40% stanowisk kierowniczych w bezpiece mają towarzysze pochodzenia żydowskiego. Więc jeśli my dzisiaj o tym mówimy, zwracamy na to uwagę, to z drugiej strony jest krzyk, to jest antysemityzm. I są bardzo różne interpretacje. Na przykład często nam się chce narzucić, że człowiek, który był w partii komunistycznej, był działaczem jakiejś organizacji komunistycznej, a już nie daj Boże w bezpiece, to on przestawał być Żydem. On się wtedy z żydostwa wyłączył. Ale co jest ciekawe, jeśli na przykład z rąk polskiego podziemia niepodległościowego po wojnie byli funkcjonariusze bezpieki likwidowani, w tym także Żydzi, to oni stawali się ofiarą polskiego antysemityzmu. Oni wracali pośmiertnie szybko do żydostwa. I to zjawisko tego wypierania tych ludzi z własnych szeregów, odcinania się od nich, można chyba najlepiej przedstawić na przykładzie towarzysza Jakuba Bermana. Wysokiego szczebla funkcjonariusz komunistyczny w Polsce, Komunistycznej Partii Polski. Nie jakiś tam prostak z jakiegoś małego miasteczka, że jemu się komunizm podobał, że wszystko będzie nasze, wszystko zdobędziemy. Człowiek naprawdę o szerokich horyzontach, wykształcony, ukończył historię na Uniwersytecie Warszawskim, miał przed sobą otwartą karierę naukową. Jego ojciec bardzo bogaty kapitalista, zresztą on jako chyba jedyny w tych wszystkich strukturach komunistycznych dostał zgodę z Moskwy na ślub żydowski pod baldachimem, czyli tu walczymy z każdą religią, Pana Boga nie ma, a jeśli tak jest, to jest naszym osobistym wrogiem, a tu towarzysz Berman dostał taką zgodę. I to jest nadzorca nad najważniejszymi działami władzy komunistycznej w Polsce, nadzorca także nad bezpieką. Są niepublikowane wspomnienia Bolesława Bieruta. On opisywał mniej więcej, jak wyglądały kulisy władzy. Bierut nie był człowiekiem szerokich horyzontów, to był, można powiedzieć, człowiek prosty, miał kilka klas szkoły podstawowej, ale trochę tego marksizmu polizał, trochę na tych szkoleniach sowieckich się poduczył, nauczył się czytać, pisać i w związku z tym to są bardzo ciekawe spostrzeżenia. On opisuje swój dzień pracy, nudny, gdzieś tam siedzi za biurkiem, urzęduje, coś tam robi i wreszcie pada coś takiego. A wieczorem zbieraliśmy się u Jakubka i on nam mówił, co mamy jutro robić. Czyli Jakub Berman siedział z tyłu i właściwie załatwiał to, czego my już nie widzimy. I co się teraz dzieje?
Profesor Homer Szmeruk, on był przewodniczącym Ośrodka Kultury Żydów Polskich na Uniwersytecie Hebrajskim w Jerozolimie w 1990 roku w Tygodniku Powszechnym, ocenia to zupełnie inaczej. Berman nie funkcjonował jako Żyd. On funkcjonował jako członek partii, a partia nie była żydowska, bo była polska. On się nie uważał za Żyda, za kogoś, kto występuje w imieniu Żydów. I żaden Żyd nie widział w nim przedstawiciela narodu żydowskiego. Czułby się obrażony, gdyby ktoś mu to powiedział. Berman funkcjonował jako Berman i jego można obwiniać, czynić mu zarzuty. Ale jako Żyd to samo mógłby robić Polak. Gdyby nie on, byłby Polak na jego miejscu. Tylko problem polega na tym, że nie było Polaka na jego miejscu. To był on. A to się mówi o nim. A co on mówił sam o sobie? Czy on rzeczywiście też tak rozumował? On przedstawia siebie zupełnie inaczej. Zdawałem sobie sprawę z tego, że najwyższych stanowisk jako Żyd objąć albo nie powinienem, albo nie mógłbym. Faktyczne posiadanie władzy nie musi iść w parze z eksponowaniem własnej osoby. Zależało mi, żeby wnieść swój wkład, wycisnąć piętno na tym skomplikowanym tworze władzy, jaki się kształtował, ale bez eksponowania się. Wymagało to naturalnie pewnej zręczności. I Berman był bardzo zręcznym człowiekiem. Czyli teraz mamy zjawisko Żydokomuny w Polsce, czy nie mamy? Ci Żydzi, którzy poszli do bezpieki, ale przecież to jest nie tylko problem bezpieki. Podobne struktury, jeśli chodzi o proporcje, są w informacji wojskowej, w najgorszej komunistycznej służbie, bo to jest odnoga sowieckiego Smiersza w Ludowym Wojsku Polskim. Podobne zjawisko mamy w aparacie politycznym, w Polwychu Ludowego Wojska Polskiego i także w strukturach partii komunistycznej, poczynając od Komitetu Centralnego w dół, przez komitety wojewódzkie, powiatowe. Ci ludzie wszędzie są i to w takich proporcjach, że nie można mówić, że jest jakaś nierównowaga, że było trochę więcej, bo 70% w Komitecie Centralnym to jest pełnia władzy. Można powiedzieć większość konstytucyjna, prawda? Czyli tę władzę po wojnie faktycznie sprawują. Co ciekawe, to zjawisko widzą także inni. To, co wiedzą na przykład Amerykanie o Polsce, to w tych pierwszych latach po zakończeniu działań II wojny światowej w Europie, jest bardzo ciekawe i bardzo mało znane. Raport Centralnej Agencji Wywiadowczej, niedawno odtajniony, z 16 sierpnia 1947 roku. Rządzące elity żydowskie zdominowały Polską Partię Robotniczą i jej biuro polityczne, z którego pochodzą wszystkie podejmowane decyzje polityczne. Tak to widzą Amerykanie, amerykański wywiad, że tu w Polsce, na tych ziemiach, która kiedyś była państwem polskim, rządzą de facto towarzysze komuniści żydowscy.
Mimo przynależności do różnych partii, pod względem politycznym Żydzi mają jednolity stosunek do komunizmu i Związku Sowieckiego. Może to jest przejaskrawione, bo przecież to jest niemożliwe, żeby wszyscy literalnie co do jednego. Ale zjawisko na tyle wyraźne i jednoznaczne, że tak jest opisywane. Związek Sowiecki jest zdania, że Żydzi są potencjalnie najsilniejszą bronią przeciwko reżimom kapitalistycznym. To im Stalin może ufać, wszystkim innym mniej, ale na nich może polegać. Żydzi stali się bardzo aktywni w polskim życiu ekonomicznym. Polski przemysł filmowy jest niemal całkowicie kontrolowany przez Żydów. Polscy Żydzi zaczynają sobie zdawać sprawę ze swojej pozycji w polityce. To mówią, bo to wiedzą Amerykanie. Nie tylko my. Nie musimy się bać tych zarzutów bez przerwy, że o takich rzeczach mówimy. Tu była mowa o 1968 roku. Jest legenda, dziesiątki tysięcy wypędzonych brutalnie, pozbawionych majątku, pozbawionych praktycznie wszystkiego, wypędzonych tak jak w 1939 roku Polacy z Wielkopolski, z Pomorza czy ze Śląska, czy wywożeni Polacy przez Sowietów w głąb Związku Sowieckiego. Że to jest podobne zjawisko, bo w tej chwili bardzo wiele nawet publikacji się tego typu pojawia, porównywalnych, że to było prawie to samo. 11,5 tysiąca ludzi, towarzyszy partyjnych, ale nie tylko, wyjeżdża w 68, 69, w 70 roku w jedną stronę. Ich się w pewnym sensie wypędza. Ale pamiętajmy o tym, że wtedy miliony ludzi mieszkających w Polsce Ludowej marzą o takim statusie, żeby dostali paszport, żeby mogli wyjechać, żeby mogli uciec, a oni nie mają krwi na rękach. Oni nie mają zasług typu pełnili jakieś istotne funkcje kierownicze w komunistycznym państwie. Nic takiego. I jeśli z tych 11,5 tysiąca odliczymy dzieci, odliczymy młodzież szkolną, studentów, niepracujące kobiety, czyli prowadzące gospodarstwo domowe, plus ludzi w podeszłym wieku, niedołężnych, bo tacy też wyjeżdżają, to zostaje około 5 tysięcy Żydów, którzy wyjeżdżają sprawnych, którzy jakieś funkcje pełnili. I według najbardziej liberalnych szacunków historycy bardzo przyjaźni tej nacji szacują, że około 1000 z nich mogłoby natychmiast stanąć przed normalnymi polskimi sądami za zbrodnie, które popełnili w bezpiece, w informacji wojskowej, w sądownictwie, w prokuraturze. Czyli co piąty, co najmniej co piąty. A jak to zjawisko jest pokazywane? Adam Michnik potrafił w swojej gazetce napisać, że w 1995 roku, dawno, ale na szczęście to, co napisane, zostaje, że 68 rok to było dla Polski jak Katyń.
Czyli likwidacja dwudziestu kilku tysięcy ludzi, intelektualistów. Przecież to jest najwybitniejsza kadra wojskowa. To są oficerowie rezerwy, to są uniwersyteccy profesorowie, inżynierowie, notariusze, poeci, ludzie najwybitniejsi. I teraz 68 rok dla Polski jest tym samym, co Katyń wcześniej. Utrata polskich elit. Na jakim poziomie my rozmawiamy? O czym? I do czego właściwie dążymy? Po roku 89 nie ma cenzury. Powinno się mówić o tym otwarcie, powinno się mówić na podstawie znajomości przeszłości i faktografii, kto był kim, co robił, bez fałszowania, bez robienia z Bermana towarzysza członka partii polskiej, że przecież każdy mógł to robić na jego miejscu. I on w tym momencie przestawał być Żydem. A on sam mówi, że ja nie mogłem objąć funkcji kierowniczej. Ja nie chciałem być szefem partii, bo to on powinien być tym Bierutem. I nawet mówi nawet dalej, że nieważne jest to, kto stoi na czele, tylko ważny jest ten, który z tyłu pociąga za sznurki. On za te sznurki pociągał. I po roku 89 nie ma w Polsce normalnej dyskusji. Od razu pojawia się na wszystko zarzut antysemityzmu. To ja przecież robaczek, mając wystąpienie na sesji z okazji 75. rocznicy powołania Narodowych Sił Zbrojnych, zostałem zaatakowany przez lożę masońską, żydowską Bnai Brit w Polsce. Że jak to jest w ogóle możliwe, że ktoś taki jest dopuszczany, że może mówić. To kim ja właściwie jestem i z jakiej racji? Co mogą mi zarzucić? Nie ma konkretów, więc jest pustosłowie. Ale my mamy takie państwo, które składa się z takiego pustosłowia, które tak naprawdę nie jest puste. Tu są konkrety. Obecny prezydent, doktor praw, Andrzej Duda, w 60. rocznicę tak zwanego pogromu kieleckiego, który nigdy nie został do końca wyjaśniony. Przypuszczam nawet, że nie było takich intencji, żeby to wyjaśnić, bo to, co wszystko stało się wtedy, w 1946 roku, było tak nagłe i pośpieszne, że ewidentnie było widać złą wolę. Ale po roku 1989 wznawiane wielokrotnie śledztwa, próby wyjaśnienia za każdym razem musiały prowadzić na manowce. Ja byłem w tym śledztwie po roku 1989 wzywany do Głównej Komisji Badania Zbrodni przez prokuratora na okoliczność, czy Narodowe Siły Zbrojne mogły wymordować Żydów w Kielcach 4 lipca 1946 roku, bo takie były wskazania. Tak mówiła Bezpieka, tak informowała ówczesna prasa. I prokurator mówi, ja tu mam wytyczne. Jednym z tych założeń jest to, że popełnili to spadochroniarze Andersa, harcerze, kler albo właśnie Narodowe Siły Zbrojne. Prezydent Duda w 60. rocznicę powiedział coś niezwykle istotnego. Coś, co właściwie określa Rozbieżność między nami, którzy chcemy o tym normalnie rozmawiać, a strukturami państwa i przywódcami tego państwa. On się wypowiedział tak. Polacy i Żydzi na tych ziemiach to tysiącletnia tradycja współżycia dwóch narodów, kultur, często małżeństw, pokrewieństwa, przyjaźni, znajomości. Przyjaźnie, pokrewieństwa, małżeństwa zdarzały się tylko w środowiskach Żydów naprawdę bardzo mocno zasymilowanych, którzy stawali się częścią polskiej inteligencji. Do społeczności żydowskiej nie było wejścia. Kahał był całkowicie zamknięty. To chodzenie w tych rytualnych strojach, te stosowanie różnych mykw, jakichś barier, niekoniecznie murów w getcie, ale barier, których nie można było pokonać, było właśnie po to, żeby ta społeczność żydowska była całkowicie od części gojowskiej odizolowana. Nie z naszej winy. To nie my te bariery im nakładaliśmy, ale chcieli autonomii, mieli autonomię. Połowa dzieci żydowskich chodziła do szkół żydowskich. Nie było przymusu państwowego, że mają być na siłę polonizowane. Jeśli chodziły do szkół polskich, to dlatego, że nie musiały płacić i być może był w wielu miejscach wyższy poziom niż jakiś miejscowy rabin, który ich uczył elementarnych rzeczy. Mieli własne wydawnictwa, własną prasę. Wszystko właściwie, czego takie społeczeństwo, taka społeczność pożąda, było im dane w II Rzeczpospolitej. Ale nie było tak, że mamy wspólny los od 1000 lat. Tu prezydent Duda niestety popełnił coś, czego nie powinien. Przez pierwsze 250 czy 300 lat istnienia Polski Żydów nie ma. Oni są kupcami, handlarzami niewolników, przejeżdżają w karawanach przez ziemię polskie, ale nie ma wielkiego zwartego osadnictwa. Ono się zaczyna na dużą skalę później, gdy w Europie są pogromy, gdy ich zewsząd wypędzają. Znajdują w Polsce asylum judeorum, czyli miejsce dla nich bardzo przyjazne. Ale są wyizolowani i nie Polacy ich izolują. To oni tacy chcą i to jest szanowane. Są w takim stanie, dlatego że tego sami oczekują. I najważniejsze chyba zdanie. 1000 lat wspólnej historii i trwania razem w Polin, ziemi przyjaznej żydowskiemu narodowi. Było takie państwo, Polin? Czy powstaje takie państwo? Czy ma takie państwo powstać? To są rzeczy, o których się głośno w Polsce nie mówi. Z wielu powodów. Po pierwsze, nie bardzo jest gdzie. My się możemy spotykać w jakichś niszach, o tym rozmawiać, ale tego nie będzie na forum parlamentu. Tego nie będzie w centralnych mediach, bo niby można, ale tak naprawdę z jakichś powodów nie wolno. I ta nachalność ze strony osób, które są na czele polskiego państwa, to tam przypadek tylko jednej parlamentarzystki.
Jest taka, że prowadzi wprost do absurdów. Posłanka obozu rządzącego potrafiła w styczniu tego roku powiedzieć w ten sposób. Polska i Izrael mają od 1000 lat dobre relacje. Jakie 1000 lat państwa Izraela? Czyli coś się dzieje w głowach. Czyli na wszelki wypadek, jak nie wiemy, kiedy to powstało, to mówmy 1000 lat. I od tego 1000 lat mamy wspólnotę. Wspólnotę czego? Goście przez setki lat przyjmowani z otwartymi ramionami mają się w tej chwili stać współgospodarzami. Stawali się wtedy, kiedy się asymilowali. I to jest naturalny proces. Żydzi w Stanach Zjednoczonych, którzy chcą chodzić w chałatach, są w tych pejsach, są wizerowani, zamknięci w tych swoich gettach, nie mają wpływu na władze amerykańskie. Żydzi w kongresie, Żydzi w Senacie, w sądownictwie, w Sądzie Najwyższym, oni są tak jak wszyscy. Ubrani w garnitury, ostrzyżeni, pachnący, umyci, zupełnie inni. Dlaczego? Bo się asymilują, dostosowują się do danego społeczeństwa i wchodzą w to społeczeństwo. A w Polsce tego na dużą skalę nie było. Ta część zasymilowana była mała, ale nikt całej reszty nie przymuszał. Ale dzisiaj można w ten sposób pokazywać, że Polacy ich nie chcieli, że to jest nasza wina, że to był wynik antysemityzmu. Nie było. Mieliśmy przed wojną polskich generałów pochodzenia żydowskiego, wyższą kadrę wojskową, mieliśmy intelektualistów, mieliśmy posłów żydowskich w parlamencie. Droga dla nich była otwarta. I to wszystko ma zniknąć w imię czegoś, co jeszcze nie jest nazwane. I szantaż. Płacić. Płacić za zbrodnie niemieckie. Nie niemieckie, nazistowskie. Nazistowskie, czyli polscy naziści, czyli polskie obozy śmierci, polskie obozy koncentracyjne, przyzwyczajanie opinii publicznej światowej do tego, że jesteśmy winni zagłady. Już nie świadkami biernymi, ale winni zagłady. Jeśli funkcjonariusze polskiego państwa, pobierający polskie pieniądze z naszych podatków, potrafią mówić to publicznie, że Polacy są współwinni zagłady 3 milionów Żydów, nic im za to nie grozi, to znaczy, że zmierzamy nie do absurdu, tylko do tego, że trzeba będzie za to zapłacić, albo trzeba się będzie jakoś wybronić, ale to już jest domena pana Stanisława Michalkiewicza. Jak zrobić, żeby uniknąć płacenia 65 miliardów? Na początek.